Jesteście gotowe? Waszą pierwszą nagrodą jest ta czekoladowa fontanna. Aby ją zdobyć, trzeba ją narysować. Macie na to... Gdzie mój zegarek? O, jest. Macie jedną minutę, zaczynamy. Dlaczego w palecie nie ma brązu? A Mia go ma. Chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli trochę pożyczę. Stop! Nawet o tym nie myśl. Chciwuska. Właśnie wpadłam na lepszy pomysł. Po co imitować czekoladę farbami, skoro można użyć prawdziwej czekolady? Okej. To genialne. Udało mi się. Wracam na miejsce. Co to było?
Okay.
Chyba mi się wydawało. Teraz mój rysunek będzie najlepszy. Ale najpierw trzeba posmakować czekolady. Jakie to pyszne! Kurczę, czekolada się skończyła. Może jeszcze coś zostało. Mam nadzieję, że to wystarczy. No nieźle. Patrz, Suzy, skąd ona ma taki kolor? Nie wiem. Wiem natomiast, że mój rysunek i bez tego koloru będzie najlepszy. Czegoś tu brakuje. Muszę się bardziej postarać. O tak, wyszło niesamowicie. Co za wspaniała praca. Brawo ja. Teraz czekoladowa fontanna na pewno będzie moja. Mia chyba pogrążyła się w swoich marzeniach. Najwyższy czas pozbawić ją pięknego rysunku. Wtedy na pewno wygram. Tak się eliminuje konkurentów. Dziewczyny, czas się skończył. Pokazujcie rysunki. Co tu się stało? Kto to zrobił z moim rysunkiem? Jak wam nie wstyd? Okej. Phoebe, bardzo dobrze uchwyciłaś kolor, ale niestety wcale nie wygląda to jak czekoladowa fontanna. Suzy, twoja praca podoba mi się o wiele bardziej, ale to wciąż nie to. Mia wręcz przeciwnie. Jej praca jest wspaniała. Zapraszam na degustację czekolady z fontanny. Dziewczyny, możecie mi zazdrościć, fontanna jest moja. Biegnę. No w końcu. Dziękuję. Ojej! Jak to się mogło stać? Kogo to jednak obchodzi? Nie sprawiło to, że czekolada smakuje gorzej. Mia jest cała brązowa. Wow, jakie niezwykłe kolory. Fajne farby. Zawsze chciałam spróbować malowania tubkami.
A ja zawsze chciałam zrobić właśnie tak. Co ty narobiłaś? Teraz mój policzek jest cały niebieski. Dziewczyny, nadchodzę! Jesteście gotowe na kolejną rundę? Ręce do góry! Żartowałem. Waszą nagrodą jest ta armatka wodna. Ale czasu jest mało, więc się pospieszcie. No to jedziemy!
Yes!
Najważniejsze, żeby wszystko zrobić starannie. Najpierw trzeba zaznaczyć kolory. A teraz można zabrać się za sam proces malowania. Ale fajnie mi to wychodzi. Super! Jestem urodzoną artystką. Zacznę od jaskrawej żółtej farby. Myślę, że wygląda naprawdę ładnie. Super! Niebieskie akcenty będą się z nią doskonale komponować. Spójrzcie tylko, jakie piękne połączenie kolorów.
Yes!
Najważniejsze, żeby nie oszczędzać na farbie. Im więcej farby, tym lepszy będzie rysunek.
Oh.
Super! No to zaczynajmy. No nieźle. I jeszcze troszeczkę tutaj. I tutaj. Kurczę, chyba trafiłam w ślepy zaułek. Trzeba coś wymyślić. Co? To wygląda okropnie. Wow, z kolei rysunek Phoebe jest naprawdę fajny. Nie mogę pozwolić, żeby wygrała. Wiem, co robić. Phoebe, spójrz tam, to latające hagiwagi. Nie oszukasz mnie, oddaj mi rysunek.
No!
Oczywiście, zabieraj swój rysunek z powrotem. I tak go już nie potrzebuję. Jak ci nie wstyd? Stop, wasz czas się skończył. Pokażcie, co narysowałyście. Phoebe, podoba mi się twoja praca. Jest całkiem niezła. Mia, mogłaś się bardziej postarać. Suzy, co to ma być? Najwyraźniej nawet nie chciałaś zdobyć nagrody. Wybór jest jasny. Oddam pistolet na wodę Phoebe. Hurra! Teraz jest mój. Dziewczyny, na waszym miejscu schowałabym się gdzieś daleko. Potrzebuję tylko wojskowego kamuflażu. Dobra. Ręce do góry! Ej, co ty robisz? Ojej!
Ups, chyba przesadziłam. Gotowe zobaczyć, co was czeka. Nowiuśki iPhone. Wow! No to zaczynamy! Czas ruszył. Nie mam dziś szczęścia do kolorów. Wiem! Flamaster w ogóle nie jest mi potrzebny. Mam fajniejszy pomysł. Jedyne, czego będę potrzebowała, to zwykły nożyk. Gotowe! Pozostaje tylko przykleić tę tekturkę do kartki papieru. Najlepszy rysunek został wykonany. Super! Jestem geniuszem. Kurczę, nic mi nie wychodzi. To w ogóle nie przypomina iPhone'a. Suzy, jak ty to robisz? W dodatku tak pięknie. Nie wiem, ale dlaczego twój rysunek jest taki okropny? Wiem, że mój rysunek jest nierealnie ładny. Muszę tylko dodać ostatnie akcenty.
Yes!
Dorysuję jabłuszko i gotowe. Zrobione. Zwycięstwo jest w mojej kieszeni. Niezłe trafienie. Stop! Podnieście swoje prace. Phoebe, no całkiem nieźle. Ojej.
What?
Niestety nie pochwalam oszustwa. Zostajesz zdyskwalifikowana za złamanie regulaminu. Mia, co to ma być? To jakiś koszmar, to się do niczego nie nadaje. A co powiesz na moją pracę? Wow, Suzy, zaskoczyłaś mnie! Wyszedł ci naprawdę fajny iPhone. Nie da się go odróżnić od prawdziwego. Ojej, właśnie marzyłam o nowym iPhone'ie. Mia, nawet nie próbuj go dotykać, jest mój. To dziwne, dlaczego nie działa? I co jest na moim palcu? To czekolada! Ten iPhone nie jest taki zwykły, jest czekoladowy. W takim razie jest jeszcze fajniej. Jakie to pyszne! Super! A dasz spróbować swoim koleżankom? Oczywiście, że nie. Zjem go sama, bo jest taki pyszny. Co za uczta. Wiem, jak dać nauczkę tej chciwusce. Zwykła suszarka do włosów nam pomoże.
Gotowe! Był czekoladowy iPhone? Nie ma czekoladowego iPhone'a. Przybij piątkę. Ojej, co się dzieje? Dlaczego ta wspaniała czekolada zamieniła się w kałużę? Jak mogłyście? Byłyście o mnie zazdrosne. Wreszcie mamy okazję spróbować. Co będzie się działo? To bardzo proste. Pokażę wam nagrodę. Tym razem jest to ten uroczy kotek. Następnie dam wam czas na narysowanie go. Autor rysunku, który najbardziej mi się spodoba, dostanie nagrodę. Wasz czas ruszył. Dziwne, a gdzie są farby? A, wiem, musimy malować za pomocą tego słodkiego żelu. Nic trudnego. Dam radę. Dasz radę? Jakoś mi się nie wydaje. Czyli to jest słodziutki żel. Ciekawe, czy dobrze smakuje. Ojej, jaki kwaśny! I to jest takie fajne. Tyle kotów już w swoim życiu narysowałam. Tym razem na pewno też dam radę. No i proszę, prawie gotowe. Zwykłe słowo ja potrafię napisać. Niepotrzebnie się nabijasz i nie gap się tak na mój rysunek. Jak ty to zrobiłaś?
Okay.
Wasz czas już się skończył. Trzeba wybrać zwycięzcę. Oto mój kotek. Andy, ładna praca, ale niezbyt staranna. Marie, czy zjadłaś cały żel? W takim razie na pewno nie dostaniesz kociaka, chyba to rozumiesz. Mia, no brawo! Wyszedł ci wspaniały kotek! Więc to ty dostaniesz puszka w tej rundzie. Wow, ale super! W końcu będę miała nowego przyjaciela. Wyglądacie razem naprawdę uroczo. Po co nam gumy do żucia? Z ich pomocą musicie zrobić portret tej lalki. Przy okazji to nie jest byle jaka lalka. Jest przepyszna. To ogromny tort, zgadza się. Wasz czas już leci, więc się pospieszcie. Nigdy w życiu nie rysowałam gumą. Ale coś mi mówi, że to nie jest takie trudne. Trzeba tylko przerzuć kawałek, a potem zrobić z niego różne kształty bezpośrednio na papierze. Ale najpierw spróbuję. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. To całkiem ciekawy sposób. Może z tego wyjść coś fajnego. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie no, w ogóle nie umiesz żuć gumy. Patrz, co robi Mia?
No robię wszystko, żeby dostać w swoje ręce to rozpływające się w ustach ciasto. Mam nadzieję, że moja technika się sprawdzi. Najważniejsze, żeby wszystko robić bardzo ostrożnie. To wcale nie jest takie proste zadanie. Kurczę! Mam teraz gumę na okularach. To obrzydliwe. Co za ubaw! Stop! Wasz czas się skończył. Pokażcie mi swoje rysunki. Mia, spodziewałem się po tobie więcej. To nie jest dobre. Marie, świetnie sobie poradziłaś. Dobra robota. Andy, ty też dobrze się spisałeś, ale nie mogłeś dogonić Marie. Pogratulujmy jej. To ona zostaje właścicielką tego ogromnego tortu. Udało mi się. Akurat zgłodniałam. Co za pyszności. Mm. No wreszcie będziemy malować czymś innym niż jedzenie. W tej rundzie waszą nagrodą będzie ta walizka pełna różnych kosmetyków. I to wszystko? Bez sensu. Pospieszcie się, czas start. Najwyraźniej też będę musiał walczyć o tę babską walizkę. Przynajmniej poćwiczę sobie rysowanie. Ona i tak będzie moja, jestem tego pewna. Jeszcze się o tym przekonamy. Narysuję taką walizkę, że prowadzący nie będzie miał wyjścia i będzie musiał mi ją dać. Tak? Ja mam lepszy pomysł. Po co rysować kuferek, skoro można zrobić coś szybszego i ciekawszego? Wystarczy zmielić kredę na papierze. Spójrzcie, już jest bardzo ładnie. Ale został jeszcze jeden krok. Trzeba przeprasować rysunek przez folijkę. Ja używam do tego zwykłego żelazka. No i co na to powiecie? Myślisz, że jesteś tu najmądrzejsza? Mylisz się. Ja też wpadłam na bardzo nietypowy pomysł. Rozpuszczę kawałek kredy w szklance zwykłej wody. Ale najpierw zgniotę ją na malutkie kawałki. Gotowe. Potem wszystko wymieszam i będę miała farbę, którą mogę nakładać pędzlem. Właśnie w ten sposób. No co, Marii? Załatwiłam cię. Całkiem oryginalny pomysł. Kurczę, co to za zapach? O nie, Mia, rozproszyłaś mnie. Przez ciebie wszystko mi się spaliło. Co za ubaw! Kurczę, jak to? Wszystko mi przemokło. Czas minął. Pokażcie swoje arcydzieła.
Marie, co to za czarna plama? To nie jest dobre. Mia, też mnie rozczarowałaś. To jest straszne. O, Andy, brawo! Zrobiłeś bardzo ładny rysunek. Gratuluję. Dostajesz kosmetyki do makijażu. Fajnie, ale nawet nie wiem, co mam z tym zrobić. No to może mi oddasz? Albo mi, proszę. Mam lepszy pomysł.
Okay.
Dziewczyny, chodźcie tu. Sam zrobię wam taki makijaż, że nie poznacie się w lustrze. Tadam! Myślę, że jestem mistrzem. A co to ma być? Co ty zrobiłeś? Jak mogłeś nas tak oszpecić? A mnie się podoba. Najwyższy czas na ostatnią rundę. Tym razem jeden z was otrzyma zupełnie nowego iPhone'a. iPhone? Ekstra! Dobra, wasz czas ruszył.
Come on!
No ale fajne narzędzie, tylko trzeba ogarnąć, jak tym rysować. Chyba wiem, trzeba wydrapać rysunek. Kurczę, moje pióro się złamało. Co ja mam teraz zrobić? Dobra, dla wygranej mogę użyć nie tylko pióra, mogę użyć czegoś ciekawszego. Na przykład monety. Wystarczy, że znajdę ją w kieszeni pełnej śmieci. No to kontynuuję. Myślę, że zwycięstwo jest moje. Zobaczymy. Ja też wydrapię jakiś fajny rysunek. Zobaczycie. Nie jesteście nawet blisko mojego przyszłego arcydzieła. Zobaczycie. Wasze prace się nie będą nadawać. Uwaga! Wasz czas się skończył. Pokażcie, co tam nabazgraliście. Kurczę, wcale tak fajnie mi to nie wyszło. Ale mam pomysł. Andy, zobacz, leci U F O.
What?
Jaki on jest naiwny. Gdzie jest to U F O? Tam nic nie ma. No co, pokazujcie.
Uh-oh!
Mia, to jest do bani. Spodziewałem się więcej. Marie, twoja praca jest całkiem niezła. Andy, twoja też jest okej, ale Marie jest lepsza.
Oh, no! What?
Co? To nie fair! To jest moja praca! Marie, dostaniesz zupełnie nowego iPhone'a. Gratuluję! Zawsze o tym marzyłam. Będę robić najfajniejsze zdjęcia. Czekaj, dlaczego on tak dziwnie wygląda?
What?
Kurczę, czy on nie jest prawdziwy?
Dobrze ci tak! Witamy wszystkich w wyzwaniu artystycznym. Będziecie rysować za pomocą tego, co macie przed sobą. A najlepszy rysunek będzie nagradzany. Zrozumieliście zasady? Więc posłuchajcie, co powie wam Mia. Dzień dobry, łobuzy. Oto pierwsze zadanie. Narysujcie mi burgera. Najlepszy z was go dostanie. Czas start. Tego soczystego, pysznego burgera trzeba będzie narysować ciastem naleśnikowym na patelni. Widzę, że Alex już zaczął pracę. Zacznę od narysowania konturu burgera czarnym ciastem. Teraz możemy rozpocząć najlepszą część – kolorowanie. To naprawdę proste. Zamierzam pokolorować bułkę na beżowo, pomidora na różowo, a sałatę na zielono. I to wszystko. Jestem wspaniałym kucharzem i artystą. Zapomniałeś wspomnieć, że jesteś bardzo skromny. Britney, co tam u ciebie? Alex już kończy. Zaraz zobaczycie. Rzuciłam okiem na pracę Alexa i wiem, co robić. Czemu to nie leci? Ojej! Cała się umazałam. No i Britney, troszkę się pobrudziłaś. Może weź inny kolor. Świetny pomysł. Oto beżowy dla bułeczek. Dobrze leci. Widziałam burgera Alexa, zrobię podobnego. Co o tym sądzicie? Dobrze mi idzie? Moim zdaniem idealnie. Kolorowo i apetycznie. Myślę, że nawet lepiej niż u Alexa. Co? Ona nie może mieć lepszego burgera niż ja. Zaraz to załatwię. Britney, masz coś na twarzy. To ciasto czy pryszcz? Nabrała się, wyłączę jej kuchenkę. Pora przewrócić naleśnika. Dzięki za przypomnienie. Co to ma być? Dlaczego to jest surowe? Wszystko na marne. Alex, przyznaj się, to twoja sprawka. Uwaga, czas się kończy. Britney odpadła, co z Julie? Wszystko pod kontrolą. Wszystkie składniki do burgera usmażę osobno. Już mam gotowe wszystkie warstwy. Pozostało tylko odwrócić i ułożyć je w odpowiedniej kolejności. Ten burger wygląda jak prawdziwy. Taki apetyczny. Wow! Moi drodzy, czas minął. Britney, jak zwykle wypadłaś słabo. W ogóle się nie starasz. Alex, może ty mnie uszczęśliwisz? No nie, to wygląda źle. Ale przecież się starałem. O rany, Julie, to idealny burger. Wygrywasz. Smacznego, moja droga. Hurra, ten pyszny burger jest dla mnie. Mój ulubiony. Mmm, pyszny. Nie podzielę się nim z wami. Jest cały mój.
No dobrze, moi drodzy. Oto eksponat muzealny. Ta korona była noszona przez wszystkie królowe świata. Kto będzie najlepszy, ten ją dostanie. Mam nadzieję, że dacie z siebie wszystko. Alex, nie masz ochoty na koronę?
No!
Czas start. Zaczynajcie tworzyć. Czego będziecie używać do rysowania? Ojej, będziecie wypalać w drewnie. Wow, super. Britney, jakiś problem? Zaraz, zaraz. A, już wiem. Pierwsza linia. Narysuję najlepszą koronę. Będzie nawet lepsza niż oryginał. Chyba nieźle. A jak radzą sobie inni? Zobaczmy, co robi Alex. Co? Serio? Helikopter? Dzięki, starałem się jak mogłem. Ta wasza korona jest dla dziewczyn. Chciałbym dostać helikopter. Co tak śmierdzi?
What?
O nie! Pali się! Mój obrazek jest zniszczony. Kurczę. Kończy się czas. Co ja teraz zrobię? Alex, pomożesz mi? Narysuj mi koronę, proszę. No dobra, to proste jak bułka z masłem. Zaraz to zrobię. Korona to pestka. Raz, dwa i gotowe. Mam mało czasu, ale mi się uda. Patrz, Julie, już prawie. Skończyłem. Mamy to. Myślę, że wyszła super. Co? Czas się skończył? I stop. A co z koroną? Okej. Britney, najpierw ty. Ładna, ale wyszło ci jakoś tak krzywo.
Okay.
Co tam masz, Julie?
No!
Nic nie masz? Więc nic nie dostaniesz.
No.
Alex, zaskoczyłeś mnie. To arcydzieło. Korona jest twoja, gratulacje. Będziesz naszym księciem? Kurczę. Wow, Alex! Do korony jest bonus w postaci sukienki. No co za ubaw! Ciekawe, jaka nagroda nas czeka. Tylko spójrzcie na tego robota. Fajny, co? Julie, widzę, że ci się podoba. Alex jest w bojowym nastroju. Britney nie jest zachwycona, ale nie szkodzi. Ruszamy.
Come on!
Ludzie, ale fajny robot. Kto z was go zgarnie? Jestem taka podekscytowana. Jak to kto? Ja go wygram. Narysuję najlepszego robota, bo widziałem ich miliony. Codziennie, w grach i nawet w moich snach. Dodam jeszcze kilka kulek i gotowe. Jestem wielkim twórcą robotów, on będzie mój. Teraz pryśnijmy na niego trochę wody i mamy to.
Jest idealny. Julie, zobacz. Nic szczególnego. Kiedyś zajmowałam się robotyką, więc doskonale rozumiem wewnętrzną i zewnętrzną strukturę robotów. Własnoręcznie zrobiłam ich około dwudziestu. Widzicie? Mam tu wszystko gotowe. Idealnie, prawda? Wow, naprawdę odjazdowo. Lepiej niż u mnie. Muszę to jakoś naprawić. Hej, Julie, patrz! Co tam jest? Dobra, teraz muszę działać szybko. Voila! Jestem mistrzem nie tylko tworzenia, ale i burzenia. Alex, nic tam nie widzę. O nie! Co się stało z moim robotem? Ty to zrobiłeś! Nie puszczę ci tego płazem. Kochani, przestańcie! Mój robot się rozerwał! Może go jakoś skleisz? A co tam robi Britney? Ja nie będę się spieszyć. Takie roboty to nie moja bajka. Czas się kończy. No dobra, zacznę coś robić. Zrobię zbliżenie temu smajlikowi z robotem i odwzoruję go. Innego pomysłu nie mam. To będzie łatwe. Dlaczego nie wpadłam na to wcześniej? Ostatnia kuleczka. Skleję całość za pomocą wody i gotowe. Chyba podobny. Czas jeszcze się nie skończył, a ja już mam robota. Pokażcie swoje prace, Julie. Niczego nie widzę. Alex? Co to ma być? Pies go zaatakował? Britney? Proszę. Wow, jaki słodki. Wygrałaś. Ja? Ale jak to? Proszę, to twoja nagroda. Dziękuję, ale co ja mam z tym zrobić? Dobra, spróbuję się nim pobawić. O rany, on umie tańczyć! Ja też tak chcę! Patrzcie, tańczący robot! Powtarzajcie za mną. Jestem robotem.